Damian, no to, to jest taki prawdziwy freak.
Słuchajcie, Damian jest naprawdę niesamowitym zawodnikiem. Mówię, poznałem go pięćdziesiąt kilogramów temu.
Piękne pozowanie klasyczne, super sylwetka, formę jaką wykręcił teraz, no to naprawdę aż podziw.
No, Damian pokazuje światową klasę.
Damian, trzymamy mocno kciuki. Jak nikt inny zasłużyłeś na to, żeby stanąć na scenie Olimpii i reprezentować zarówno nasz kraj, jak i Team Seven Nutrition. Tego Ci serdecznie życzę.
Tam po prostu jest wszystko ważne. Sen, regeneracja, jedzenie, trening. To trzeba po prostu wszystko dopiąć.
Jak najbardziej zasługuje na tą klasyfikację na Olimpię, na co bardzo liczę, że na tych właśnie zawodach w Polsce osiągnie to, bo włożył naprawdę kawał serducha.
Myślę, że będzie kiedyś prędzej czy później mister Olympia. Tego mu życzę i za to trzymam kciuki.
Witam serdecznie na kanale Seven Nutrition. Z tej strony oczywiście Sajan. Lecimy z dwudziestym odcinkiem serii Road to Olympia i widzicie właśnie przygotowania do niedzielnych zawodów, w których powalczę o kwalifikacje na te najbardziej prestiżowe zawody na świecie.
Co myślę o Damianie? O Damianie? E, czego mu nie można zarzucić, to jest tytan pracy. To jest naprawdę, czy ktoś by lubił Damiana, czy nie lubił Damiana, czy życzył mu dobrze, czy życzył mu źle. Oczywiście my z całą ekipą Seven Nutrition życzymy mu jak najlepiej. Jest to uzasadnione. To jest człowiek, który daje więcej z siebie chyba niż, e, niż może dać.
Damian, no to, to jest taki prawdziwy freak. Piękne pozowanie klasyczne, super sylwetka, formę jaką wykręcił teraz, no to naprawdę aż podziw.
Słuchajcie, Damian jest naprawdę niesamowitym zawodnikiem. Mówię, poznałem go pięćdziesiąt kilogramów temu. <laughs> Więc wiadomo, oczywiście, jak go poznałem, nie sądziłem, że aż takie sukcesy będzie osiągał, ale niewątpliwie jego raz genetyka, dwa, że ciężka praca, bo powiem wam szczerze, że on jest tak naprawdę robotem do, do pracy. Jak jemu by się powiedziało, że ma jeść kartony od ryżu, a ryż wyrzucać, to tak by jadł. To jest naprawdę stuprocentowy zawodnik, mentalnie, fizycznie, genetycznie stworzony do kulturystyki.
Sopot Olympia Qualifier, dzień drugi, jest sobota, godzina czternasta. Jestem po wczorajszej wieczornej weryfikacji. Dziś zjadłem już trzy posiłki, ładowanie trwa, a my znajdujemy się w sopockiej siłowni Total Fitness, gdzie zrobię ostatni trening przed startem, taki lekki, pompujący, żeby rozprowadzić te węglowodany, które pochłonąłem już wczoraj i pochłaniam dziś. Nie będę się tutaj zbędnie rozgadywał, biorę się za trening, a wy zostańcie z nami do końca.
Damian pokazuje światową klasę. Jak najbardziej zasługuje na tą klasyfikację na Olimpię, na co bardzo liczę, że na tych właśnie zawodach w Polsce osiągnie to, bo włożył naprawdę kawał serducha. Byłem z nim całym sercem przy przygotowaniach, nie chciałem go do końca męczyć, ale wiem, że na pewno dał z siebie wszystko i te przygotowania nie były łatwe.
Tą sylwetkę, jak widzieliście na pewno wielokrotnie na Instagramach, jak przebudował, ile on nadbudował. Każdy wie, że choćby nie wiem co robił, to po prostu raz, że trzeba mieć do tego talent i oczywiście o tym, co mówiłem, po prostu wytrwałość i chęć do ciężkiej pracy, a tego mu nie brakuje.
Kurwa, mega doświadczony, mega wielki, mega gęsty, mega dochlastany za każdym razem. Eee, przygotowana sylwetka, ja pier... przepraszam, ale pewnie YouTube to wytnie, ja pierdolę okropnie. W plecy, bicepsy przodem, bicepsy tyłem, chyba jego taka koronna poza, nogi zawsze dochlastane pięknie.
Damianku, trzymam za Ciebie bardzo mocno kciuki, bo robota, jaką zrobiłeś na przestrzeni ostatnich lat, jest naprawdę niesamowita. Jesteś jedną z nielicznych osób w tej branży, która z roku na rok robi taki progres, że za każdym razem jak odpalam Twoje zdjęcia, to po prostu wytrzeszczam gały.
Zobaczymy, jak wniesie na scenę, jak te mięśnie wypełni. Miał sporo kilogramów do zrzucenia, ale bez problemu chyba ten limit mu się udało wypełnić. Z tego, co, co patrzyłem na wagę, to jeszcze miał jakiś tam zapas.
Ja mogę od siebie powiedzieć, że e, miałem przyjemność z Damianem trenować cztery pięć tygodni temu. E, trochę porozmawialiśmy, porozmawialiśmy szczerze. E, wiem, że bardzo mu zależy, wiem, że daje z siebie sto procent. Na pewno jest bardzo dobrym sportowcem, e, bardzo dobrym classic physique. E, I mam nadzieję, że będzie w top dwa, no bo startuje też mój zawodnik, e, więc oczywiście chciałbym, żeby wygrał mój zawodnik, e, ale jeżeli mój zawodnik nie wygra, to trzymam bardzo mocno kciuki za, za Damiana.
Ale dla mnie i tak, kurwa, wolałem go w kulturystyce niż w klasyku. Stanowczo, sorry za te słowa, ale kulturystyka sto procent, widzę go za dwa trzy lata z wagą sto dwadzieścia pięć na scenie.
Także myślę, że będzie kiedyś prędzej czy później mister Olympia. Tego mu życzę i za to trzymam kciuki.
Jeżeli miałbym opisać osobę w Polsce, która trenuje najciężej, która jest mega zdyscyplinowana, ma wspaniałą sylwetkę, a do tego jest fanem najlepszego anime na świecie, no to mówię o Damianie Sajanie Kufflu. Świetny zawodnik, niesamowita sylwetka, do tego super człowiek. Trzymamy dzisiaj mocno kciuki za kwalifikację na Olimpię i mam nadzieję, że jeszcze w tym roku się uda. Także Damian, trzymam kciuki, powodzenia!
Ja już, ja już zamawiam bilety na Olimpię. Także no.
Witam serdecznie Państwa. Czwóreczka szczęśliwa. No i kochani, mamy sobotni wieczór, to samo miejsce co wczoraj, natomiast już dziś w innym humorze, ponieważ mogłem, wiadomo, troszeczkę więcej zjeść, załadować, proces rozpoczęty, a jutro o godzinie dziewiętnastej na tej pięknej scenie wyjdziemy i będziemy walczyć o kwalifikację na mister Olympia. Ja mam numer cztery. Właśnie kończy się pro meeting. Udaję się jeszcze na wieczorną wieczerzę, wieczorny posiłek i jutro show day. Trzymajcie kciuki. Bronzer już położony, kolorek siadł, forma się zgadza. Pozostało wyjść na scenę i zaprezentować się jak najlepiej. A z jakim rezultatem okaże się już za dwie godziny.
Słuchajcie, dzień dobry. Dzisiaj wielki dzień mojego męża. Powiem Wam szczerze, że to były najcięższe przygotowania w życiu Damiana. Nie pod względem treningowym, bo on po prostu jak idzie na trening, to robi ten trening zawsze na maksa. Nie ma znaczenia, czy spał trzy godziny, czy spał pięć godzin, po prostu zawsze idzie ciężko pracuje. Ale te przygotowania po prostu były inne, wyjątkowe też można powiedzieć, ale jak ja to mówię, droga na szczyt jest tylko jedna i jestem z niego przedumna, po prostu dał radę. Bo to nie ma znaczenia, ile kręcisz cardio, ile musisz jeść, czy jesz mało, czy jesz dużo. Po prostu liczy się efekt końcowy. On wykręcił tą formę i mam nadzieję, nie mam nadzieję, w sumie jestem pewna, że bilet na Olimpię będzie po prostu nasz. Kochani, jestem z siebie przedumna.
Wy znacie wynik yy, dzisiejszych zawodów, ja jeszcze nie, ale mam nadzieję, że siedzicie przed ekranami, trzymacie za mnie mocno kciuki. Ekipa jest naprawdę mocna. Zjechało się wielu zagranicznych zawodników, ale my nie oddamy na polskiej ziemi tego, co nasze. Jedziemy z tym.
Treningowo odwiedziłeś mnie, zrobiliśmy świetny trening i pokazałeś też, że ten sport jest dla Ciebie pasją i tak naprawdę pomysłem na życie.
Więc jest mocno wysuszony, forma jest, myślę, że chyba życiowa. Nie wiem, rozmawialiście z nim, więc, więc wiecie, że życiowa forma. Ja już, ja rozmawiałem tam w dzień zawodów dwukrotnie telefonicznie, ale to już o takich sprawach bardziej technicznych. Nie formie, nie męczę zawodników o to, a jaką formę przygotowali, bo wiem, że oni chcą jak najlepiej i zawsze ta forma dążą do tego, żeby była życiowa i jak najlepsza na dany moment ich kariery sportowej.
Dlatego myślę, że dzisiaj na scenie całe te swoje wyrzeczenia, wiem, że go to sporo kosztowało, Zdrowia psychicznego i fizycznego, dojście do formy, jaką będzie prezentował dzisiaj na scenie. Mam nadzieję, że będzie usatysfakcjonowany wynikiem. Ma zaplanowane jeszcze kilka startów, ale ja zwykle się rozgaduję, ale tak reasumując, Damian, trzymamy mocno kciuki. Jak nikt inny zasłużyłeś na to, żeby stanąć na scenie Olimpii i reprezentować zarówno nasz kraj, jak i Team Seven Nutrition. Tego Ci serdecznie życzę.
Wiecie, wy go obserwujecie, on jest dla was motywacją i to jest naprawdę mega, mega miłe. To gdzieś tam zawsze jest takie budujące, ale tak naprawdę wy, wy widzicie tylko skrawek tego, co się dzieje, bo kulturystyka to jest bycie w tym dosłownie dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Tam po prostu jest wszystko ważne. Sen, regeneracja, jedzenie, trening. To trzeba po prostu wszystko dopiąć i dochodzi w końcu do takiego momentu, że jest naprawdę takie zmęczenie organizmu, że gdzieś tam trzeba poświęcić też i relacje z bliskimi, yy, i no nie da się po prostu być, wiecie, najlepszym partnerem, najlepszym sportowcem, najlepszym ojcem, najlepszym przyjacielem. Trzeba niestety wybrać na ten moment, co jest dla ciebie najważniejsze i się po prostu temu oddać i się poświęcić.
On musiał dużo zbić, ale jak to Damian zrobił swoje i jakby trzeba było jeszcze zbić, to by na pewno zbił, a efekt finalny na pewno wyniesie na scenę i na pewno będzie... Już wczoraj widziałem, że jest dobrze, także już się nie mogę doczekać.
No tak, tak, ale ten czarny nie jest tak zrobiony.
Nie jest tak docięty, nie?
Nie, nie. Tak, on ładnie wygląda, ale na pewno nie jest taki stopotny.
Nie, nie ma tej
Tak, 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 tak.
Siadaj, siadaj na nogach. Jak zginasz kolana i
Tak, tak, lepiej, bo ty, bo ty je prostujesz tak.
No, Damian Kuffel u nas zdobył kartę pro. Teraz będzie debiutował w Polsce jako zawodnik pro. Jest to w Lidze Pro jego drugi start. Wszyscy chyba kibice w Polsce liczą na, na jego jak najlepszy wynik. Myślę, że jego wierni kibice liczą na, na awans na Olimpię. Oczywiście będzie walczył z Polakami, więc szanse, myślę, są bardzo wyrównane, bo ten poziom, który wszyscy nasi zawodnicy tutaj na, na, na deskach w Sopocie będą reprezentowali z Ligi Pro, będzie bardzo podobny, więc zadecyduje po prostu forma dnia.
Jeżeli chodzi o Damiana, jestem bardzo z niego zadowolony. Trenuję z, już z nim ponad rok albo, albo półtora. Jest mega kotem. E, dał mi tyle bodźców do działania, dał mi, bardzo dużo od niego czerpię. Poza tym jest też tytanem pracy, nie odpuszcza treningów. Jest, nawet jak jest, się źle czuje, chory, to ciągnie ten ogień na ten, na ten trening. No, pff, czego mu życzę? No wiadomo, Mister Olympia, bo to jest mistrz. Dla mnie to jest mistrz.
Damian Kuffel.
Idą mamy.
No i słuchajcie, dwudziesty epizod Road to Olympia i tak jak zapowiedziałem, mamy finalizację tego procesu, tej serii. Jak widzicie tutaj kwalifikacja na tegoroczną Olimpię, co oznacza, moi drodzy, że już w listopadzie lecimy do Orlando na Florydę walczyć z najlepszymi na świecie. Ja dziś spełniłem swoje kolejne marzenie. Nie było łatwo, ale warto walczyć do końca. I dziś nic więcej mądrzejszego nie mam do powiedzenia. Dziękuję Wam za wytrwanie do końca. Ja idę coś zjeść, a od jutro, od jutra wracam na właściwe tory, bo ten sezon jeszcze nie dobiegł końca. Zostańcie z nami, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie i walczcie o swoje. Do zobaczenia.